Blizzcon wrócił po latach, także jej, super, po prostu to było niesamowite wydarzenie. Tak, było świetnie, wszyscy się cieszymy, jesteśmy zadowoleni z tego, co Blizzard pokazał, uratował honor firmy i przyszłości ich gier. Yy, no nie do końca i zaraz wam powiem dlaczego, ale najpierw standardowo intro. Tak, drodzy państwo, udało się w końcu po kilkuletniej przerwie związanej między innymi z pandemią kowida. Udało się, mamy Blizzcon, znaczy mamy, mieliśmy, bo Blizzcon już się oczywiście odbył. Pytanie tylko, czy to na pewno jest to, na co wszyscy czekaliśmy. I zanim tutaj przejdę do jakichś ekscytujących opinii, podsumowań i stwierdzeń, jak co poszło, to od razu mogę wam powiedzieć, że chyba trochę nie pykło, yy, chyba to trochę nie było to, ale spokojnie, zacznijmy sobie na luzie od początku. Jak tylko Blizzard ogłosił, że wraca z BlizzConem i że w końcu Blizzcon znowu zagości nie w formie online, ale w takiej fizycznej, klasycznej mm, odsłonie, gdzie przyjdą ludzie, będą goście, będzie scena, będą wiwaty tłumów, emocje, pościgi, hale, wybuchy, no to człowiek tak się rozpalił wewnątrz na sercu i tak, tak sobie pomyślał, Boże, to jest to, jest to, to jest to, to w końcu, w końcu się dzieje jak za dobrych, za dobrych dawnych czasów.
In StarCraft, I'm the uh, Terran Battle Cruiser, you know, Battle Cruiser operational. You know, I'm the, uh... oh, wow.
I, i ludzie zaczęli naprawdę prześcigać się w coraz to lepszych pomysłach, co pokażą, co się wydarzy. No i tutaj oczywiście tematy WoWa, tak? Czyli nowy dodatek, przyszłość WoWa, co nowego w WoWie, Diablo, dodatek do Diablo, na pewno będzie coś z Diablo, o nowe gry, muszą pokazać coś nowego, bo, bo sobie nie najlepiej radzą, także na pewno pokażą coś zajebistego nowego, także może będzie ta nowa gra survivalowa Blizzarda. Albo o, jeszcze lepiej, no teraz Microsoft ich przejął i mają budżet i mają wszystko, to na pewno będzie StarCraft, o StarCraft trzy, albo coś ze StarCraftem, wrócą do tego uniwersum. Może jakaś, jakiś Warcraft cztery, albo coś, jakiś nowy Warcraft R T S-owy, coś grubego. No i jak z tymi grubymi rzeczami było, no to może zacznijmy od początku. No Blizzcon się zaczął, emocje, pościgi, odliczanie i na scenę wychodzi pierwszy Mike Ibara. Mike Ibara to jest bardzo fajny koleś, odkąd został wysłany przez Microsoft, bo tak oficjalnie to można już powiedzieć, że było, bo wcześniej pracował w Microsoftie, potem nagle został y, szefem, szefem Blizzardowego, y, Blizzardowego teamu od, od spraw wszelakich. No to to fajny koleś jest, fajne rzeczy mówił na Twitterze, on też grał w gry i tam i rajduje, i M plusy robi w WoWie, i Diablo, i taki, to, to jest taki nasz człowiek, to jest taki w porządku, w porządku. No i wyszedł na scenę wszystkich przywitać. No i zaczyna opowiadać, zaczyna to swoje show i Kurde, wydaje mi się, że po prostu jeżeli jakiejś imprezy nie było bardzo długo, to mogłaby się zacząć z jakimś przytupem, nie wiem, koncertem, fajerwerkami, grubym zwiastunem, a tam wyszedł Mike Ibara i jakby nie byłoby w tym nic złego, no bo w końcu tam y, szefuje poniekąd Blizzardowi w odpowiednich działach, no to kurde, można było się spodziewać jakichś emocji, dobrego wystąpienia, a on biedny był strasznie zestresowany i strasznie taki niepewny, łamał mu się głos, trochę miał łzy w oczach, taki rozproszony. Z jednej strony, no też nie każdy, kto jest jakby dobrym szefem, przełożonym, musi być dobry w wystąpieniach publicznych, ale jeżeli jakby mają P R-owców, no to mogli stwierdzić, nie wiem, słuchając jego wystąpienia na jakichś próbach, że no słuchajcie, Mike spoko, ale niech wyjdzie, tylko przywitaj wszystkich, powie dwa zdania i zejdzie i wyślemy kogoś innego albo zrobimy coś, no bo na dłuższą metę, no takie trochę awkward to będzie. No i pomimo, że mówił o ważnych, fajnych rzeczach i, i starał się być energiczny, no to to nie było tak, że nie wiem, że miałem ochotę rzucić w niego pomidorem, po prostu bardziej mi go było żal, bo wyszedł taki ciapciuś, który chciał dobrze, a wyszło, wyszło tak o. Na szczęście chwilę po nim, i żeby było jasne, lubię Mike'a Ibarę, bardzo fajny koleś. Na szczęście chwilę po nim wyszedł kto? No Phil Spencer przyszedł i tu wszyscy wow, Xbox, Phil Spencer, Microsoft. Dla tych, którzy żyją pod kamieniem, przypomnę jeszcze raz, że Microsoft w końcu sfinalizował zakup Blizzarda. To jest już jedna firma, jedność, one, w sensie Microsoft ma Blizzard, nie odwrotnie, ale wiecie, że jedna wielka famuła. No i on wyszedł, no i on już, no kto oglądał kiedykolwiek jakieś wystąpienie Phila Spencera, widział każde, czyli podniesiona broda, przymrużone oczy, ręce złączone blisko i opowiadanie o wielkich rzeczach. Jego mina, wyraz twarzy, głosu zawsze jest ten sam. Jest spoko, dobrze się go słuchało. No i tu jakby pierwsze emocje zagrały rolę, zaczął mówić, że Blizzard dołączył do rodziny tego tutaj Microsoftu, że to będzie tamto, ten i wszyscy już <gasps> WoW w Game Passie, WoW na konsolę, połączenie Battle kropka neta z, z tym, ze sklepem Microsoftu i z Game Passem i wszystkim. I myślę, że to jest coś, do czego dojdziemy prędzej czy później, ale jakby dla mnie to było oczywiste, że to jeszcze nie będzie ten moment. Jakby Blizzard dopiero to, w sensie Blizzard i Microsoft dopiero sfinalizowali tą transakcję, więc nim wszystkie struktury się połączą, wchłoną i zaczną w ogóle być realizowane cele, to naprawdę minie jeszcze trochę czasu. Ale co nie zmienia faktu, że Phil wyszedł, powiedział, że fajnie jest i słuchajcie, kupiłem sobie bilet premium za sześćdziesiąt osiem miliardów, więc mam prawo sobie wyjść na Blizzcon i powiedział, że witam. No i generalnie to było sympatyczne. No i teraz, skoro mamy już wystąpienie Mike'a Ibary, wyszedł Phil Spencer, no to czego się można było spodziewać po BlizzConie? No to, że dadzą coś grubego na start, coś takiego, że o, warto było przyjść. No i dostaliśmy Pana, który przyszedł powiedzieć o nowej postaci w Overwatchu. Jakby emocje były na tyle intensywne, że trzy czwarte widowni posnęła, a komentarze, jakie były podczas live streama, wolałbym ich nie przytaczać publicznie, bo mój film zostanie co najmniej zdemonetyzowany. No więc przyszedł sympatyczny pan, który no widać, że troszeczkę był również nerwowy i powiedział: hej, Overwatch to super gra, naprawdę fajnie i mamy nową postać, męską wersję Vaiany Gniew Oceanu. Mamy The Rocka, który ma długie włosy i ma Hawaiian vibe i ma dwa, dwa, kara, dwa minigany i biega i strzela i uhu! A w przyszłym roku dostaniecie dwie kolejne postacie. Super! I, i to była zapowiedź Overwatcha. Żeby potem było lepiej, po zapowiedzi Overwatcha przyszła pora na jeszcze lepszą, bardziej enigmatyczną i super zapowiedź, czyli Hearthstone'a. Uuu, emocje, wybuchy, pościgi. I wyszła pani, która spodziewała się fajnej reakcji ludzi na zapowiedź nowego dodatku w klimatach Dzikiego Zachodu, a reakcja była taka, że pani coś opowiadała, zaśmiała się, liczyła na odśmiech publiczności, a publiczność nic. Zero emotion. I to był taki no kolejny festiwal żenady, aż łamało w kościach od cringe'u i takiego żalu, że totalnie hashtag nikogo i zero emocji. No w skrócie Hearthstone, nowy dodatek i Blizzard powiedział, w sensie pani z Blizzarda od Hearthstone'a powiedziała, że jej, jeżeli brakuje wam kart jakichś z poprzednich dodatków i z wcześniejszych czasów i chcecie zbudować talię, to możecie kupić specjalne booster packi, które dadzą wam dużo kart. I wszyscy tak jej, znaczy w sensie nikt jej. No i pani tak już potem, jak widziała, że nie ma emocji, skuliła ogon, kiwnęła głową yy, i wyszła. No i potem, i potem, i potem przyszli ci od Diablo. No i tu już, i tu już było lepiej, tu się zaczęło robić lepiej, bo pań, państwo od Diablo przyszli i powiedzieli, że sezon drugi, ten Season of Blood jest lepszy, to jest prawdą, że słuchają graczy, tak, to też prawda, zaczęli słuchać graczy, zaczęli naprawiać to Diablo i faktycznie Season of Blood jest spoko, zmiany, które wprowadzili i wprowadzają, faktycznie powodują, że gra jest lepsza, że endgame jest lepszy i że są pewne systemy i mechaniki, o które gracze prosili, czyli że idą w dobrym kierunku. Mało tego, powiedzieli, że y, będzie dodatek do dodatku, w sensie będzie rozwijany ten sezon, więc będzie taki patch, który wprowadzi nowe feature'y tego sezonu. Yy, dodadzą między innymi pierścionki z poprzedniego sezonu, tam Season of Malignant i, i dodadzą jeszcze parę innych yy, nowych mechanik i tak dalej, więc widać, zaczęli się starać. No i, i tak jak opowiadali, opowiadali, zaczęło mnie tak lekko ściskać w gardle i mówię sobie do siebie: Jezu, żeby to nie było wszystko, Boziu mój, powiedz mi, że to nie będzie wszystko, bo oni ich zjedzą. No i na szczęście nie było.
I przewidywania moje i trzy czwarte społeczności były prawdziwe, ponieważ pojawił się teaser, teaser dodatku, który będzie w przyszłym roku. Diablo cztery Vessel of Hatred i zielone tło, dżungla, posągi małp, amazońsko-azteckie klimaty i narra- narratorem tego zwiastunu był, był Mephisto, którego y, nasza koleżanka Horadrimka z podstawki wniosła na plecach w krysztale i uciekła pod koniec podstawki, także wow, szoker, on bohater dodatku. No, dowiedzieliśmy się jedynie tyle, że gra wyjdzie late dwa dwadzieścia cztery, czyli jeżeli będzie opóźnienie, no to jakoś za rok od teraz. No i będzie nowa kraina, będzie Mephisto, będzie dużo nowych rzeczy i będzie nowa klasa. I uwaga, nie powiedzieli jaka, chociaż wszyscy mieli nadzieję, Paladyn, Amazonka, Paladyno Amazonka. A to będzie coś nowego. Co nie wiemy, powiedzieli, że to jest jeszcze klasa, której nigdy nie było w serii Diablo, także może być absolutnie wszystko. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego, a nie jakiś yy, średniak, ale no cóż, zobaczymy. Zobaczymy. Dobrze, że zapowiedzieli, dobrze, że wiedzieli, że muszą i w sumie jakby klepnęli temat, poszli. No i potem, no i potem, i potem się zaczęło. Potem dopiero zaczął się, na sam koniec się zaczął właściwie Blizzcon, bo zaczęliśmy, zaczęliśmy od WoWa. I słuchajcie, wiedzieliśmy, że będzie grubo, ponieważ kiedy zaczął się panel WoWa, pojawił się bardzo, bardzo specyficzny jakby, może nie zwiastun, może nie teaser, ale animacja w tle, jakby z pierścieniami, z jakimś mechanizmem. No i przyszli, zaczęli mówić najpierw ta miła pani, co jest tą dyrektorką od tam czegoś, potem John Hyde przyszedł i też zaczął tam mówić, że WoWa czekają niesamowite rzeczy i tak dalej. No i pogadali, wiadomo, o, o Warcraft Rumble, no bo Warcraft Rumble wyszło i że jest fajne i że można już grać. Akurat to prawda, War, War, Warcraft Rumble nikt się nie spodziewał, wyszła bardzo przyjemna, yy, przyjemna gierka do pogrania yy, i, i polecam, naprawdę polecam, sam jestem w szoku. Nieopłacona opinia, po prostu dobra, dobra gra na mobilki. Ale przejdźmy do mięska, bo Blizzcon stał się BlizzConem na jakieś dwadzieścia minut w momencie, kiedy ten człowiek wyszedł na scenę. Tak, drodzy państwo, Krzysiu Metzen powrócił. Chris Metzen własnej osobie wyszedł i wtedy zaczął się hype, wtedy zaczęła się energia. Jego energia jak sprzed lat po prostu wystrzeliła wprost ze sceny i ponownie jakby rozbudziła publikę na miejscu, jak i przed, przed monitorami, przed telewizorami. I to, co się wydarzyło potem, myślę, że tego nikt się nie spodziewał. No Krzysiu tutaj zaczął opowiadać, że WoW już długo trwa. Historia WoWa długo trwa, że niedługo będzie dwadzieścia lat, dwadzieścia lat World of Warcraft, to jest kupa czasu.
I coś trzeba z tym zrobić. I że pewne rzeczy muszą dobiec końca. I dobiegną końca. I że czekają nas olbrzymie zmiany. I ja już w głowie WoW dwa zero, WoW dwa zero, WoW dwa zero. No i co się okazało? Chris Metzen zapowiedział nie jeden, nie dwa, trzy nowe dodatki do World of Warcraft, które zakończą dotychczasową dwudziestoletnią historię WoWa i wprowadzą nowy początek. I nazywa się to World Soul Saga, czyli coś tutaj podrąbane z Marvela i wiecie, Infinity Sagi i tak dalej. Także zapowiedział trzy dodatki. Pierwszy The War Within, który y, i był już zwiastun z datą premiery, który wyjdzie za rok. I ten dodatek opowie o tym, jak będziemy wędrować do serca y, Azeroth, czyli do, do głębin, do, do jego wnętrza, bo coś się dzieje, coś jest nie tak i będziemy tam walczyć. I był genialny cinematic z Anduinem i Thrallem, który wszystkich jakby ciarki, emocje i był miecz i ponownie był miecz i wszyscy myśleli what sword, a to się okazało, że miecz wrócił i, i po prostu giga czadowe rzeczy powiedzieli, między innymi, że z nowości będziemy mieli coś takiego jak Class Ascendancy, czyli nasze postaci będą mogły mieć jeszcze now-, nowsze drzewko umiejętności, które zmodyfikuje to, jak gramy, będzie Dragon Riding dla wszystkich mountów i w ogóle będzie super fabuła i, i klimat i będzie, będą account-wide reputacje i, i po prostu masa, masa nowych rzeczy, o których opowiem jeszcze w osobnym filmie. I to jest The War Within, które wyjdzie w przyszłym roku, a zaraz po nim mniej więcej, chyba pewnie kolejny rok, to jest World of Warcraft Midnight, który zabierze nas w dawne krainy Quel'Thalas, gdzie zmierzymy się z Voidem i z mrocznymi siłami. I na koniec jest jeszcze jeden y, dodatek, ten co jakby zakończy to wszystko, który y, zabierze nas na Northrend i spotkamy Tytanów i się nazywa The Last Titan i będzie po prostu y, zakończenie i wszystkiego i powrót do, do, do zimowych krain Lich Kinga, no po prostu obłęd. No generalnie to był kluczowy moment BlizzConu, tak żeby za dużo y, tutaj nie mącić, bo nagram osobny film, w którym dokładnie opowiem wszystko o WoWie, co będzie, jak będzie, dlatego tu się nie chcę niedługo dużo rozwodzić, ale czekajcie. To, co chcę wam dzisiaj powiedzieć, to to, że Krzysiu Metzen zapowiedział koniec WoWa, jakiego znam. Czyli już wiemy, że w przeciągu mniej więcej trzech lat, bo też potwierdził, że te dodatki będą wychodziły szybciej, co również było w jakichś plotkach, czyli mniej więcej możemy się spodziewać jednego dodatku na rok z jakimś tam krótkim okresem przejściowym.
Yy, I że te dodatki będą wychodziły krócej, w sensie szybciej, yy, będą trwały krócej i zamkną całą yy, historię i całego WoWa, jakiego znamy. Co to oznacza dla przyszłości? No, obstawiam, że, yy, że to nie jest koniec, bo oczywiście też potwierdzili, że mają plan na kolejne dziesięć lat, więc myślę, że to nie jest koniec. Myślę, że jest to yy, początek dla WoWa dwa zero, czy w formie technologicznej, na pewno w formie fabularnej, bo to już wiemy, to zostało potwierdzone właśnie przez Chrisa Metzena, że, że będzie fabularnie wszystko nowe, wszystko odświeżone i jakby po, po zakończeniu tej World Soul Saga dostaniemy nowego fabularnego WoWa. Ja obstawiam, że również nowego technicznie, graficznie i mechanicznie i wiele rzeczy się zmieni. I ja uważam, że to jest bardzo dobry znak. I uważam, że to jest bardzo dobra rzecz. Także tutaj mamy prawdziwą bombę i tu jest na co czekać. I ja jako osoba, która od dłuższego czasu ma przerwę w retailu, ponownie nabrałem ochoty na retaila. Ale to nie wszystko co z WoWa, bo w WoWie zapowiedzieli też rzeczy klasikowe. I po pierwsze nowy dodatek do klasika, czyli Kataklizm z drobnymi tweakami. No spodziewaliśmy się czegoś innego, ale mamy Kataklizm, także jakby tutaj Blizzard kontynuuje wydawanie starych dodatków w nowej odsłonie, więc po Wrath of the Lich King powróci Deathwing i znowu zniszczy i zepsuje Azeroth i będzie trzeba je ratować. Także spoko, spoko, bezpieczne rozwiązanie. No ale co z tymi, co oczekiwali na giga zmian, WoW Plus, yy, WoW Classic, tam Uber dwa tysiące dwadzieścia siedem, nowe dodatki, nowe rzeczy. No i słuchajcie, nie do końca to, co chcieliśmy, ale dostaliśmy coś takiego jak Season of Discovery. I czym jest Season of Discovery, drodzy Państwo? Season of Discovery jest zupełnie nowością, zupełną nowością, w której zaczynamy sobie przygodę w Vanilla WoWie, tak jak kiedyś, levelujemy, ale tylko do dwudziestego piątego levela. I co dostajemy na dwudziestym piątym levelu? Możliwość stworzenia zupełnie nowej klasy z nowymi umiejętnościami, czyli na przykład możemy sobie stworzyć, nie wiem, tankującego Warlocka albo, nie wiem, paladyna jakiegoś tam strzelającego mroźnymi pociskami. No w każdym razie po świecie będą roz, e, gry roz, roz, rozsiane specjalne glify, glify, umiejętności, które będzie można zdobywać, znajdywać, będą z, jakieś tam zagadki y, środowiskowe, będą, y, będą specjalne właśnie questy, które nas do tego zaprowadzą i tymi umiejętnościami, glifami będzie można bardzo zmodyfikować to, jak nasze postacie działają, jakie mają umiejętności. Na przykład będzie można być tantującym paladynem, co fani klasików wiedzą, że, że tak nie było, paladyn nie mógł tantować. I masa, masa różnych różnych innych rzeczy, które bardzo pozwolą zmodyfikować i stworzyć jakby naszą postać od nowa, zdefiniować to, jak gramy. I tak, jeżeli ktoś myśli sobie teraz, ej, była, był taki mod, taki addon, który robił, że WoW Defined i można było być jakimś mistycznym, voidowym warriorem z magią albo czymś. I powiem wam tak, to jest chamska zrzynka z tego, ale jakby ja nie mam nic przeciwko, bo to było zarąbiste i mi się wydawało, że to jest mega fajny pomysł, żeby zrealizować. I najlepsze jest to, że nie będzie żadnych P T R-ów, niczego, tylko po prostu Season of Mastery wychodzi już trzydziestego listopada, czyli no z perspektywy, kiedy nagrywam ten film, naprawdę niedługo. Także jaranko jest, bez żadnych P T R-ów. I jak spytali, dlaczego nie będzie P T R-ów, no bo tam będzie dużo zagadek, będzie na przykład te umiejętności, które zmodyfikują naszą postać, dadzą zupełnie nowe moce spele, będą porozsiewane w specjalnych zadaniach, w specjalnych miejscach losowo na Azeroth. I nie będzie żadnych quest markerów do nich, oznaczeń na mapie, tylko gracze będą musieli sami rozwiązywać zagadki, szukać ich i tutaj twórcy powiedzieli, że liczą na ogromne tutaj zainteresowanie, współpracę community i nie chcieli po prostu, żeby cokolwiek było zdradzone przed premierą. Dla mnie mega, ja się jaram. Jak tylko wyjdzie Season of Discovery, wsiąkam, gram. Rewelacja. Dla mnie jako osoby, która jest zmęczona z retailem i, i w sumie ostatnio głównie bawi się w wolnym czasie w klasiku, bomba, bomba. A co do samego retaila, cieszę się, cieszę się, że jest coś nowego i to pod wodzą Krzysia Metzena, który wrócił, więc generalnie myślę, że jest nadzieja. Ale to jest film o BlizzConie, nie o WoWie. WoWie będzie później. Więc pytanie, czy to był dobry Blizzcon? Czy to był Blizzcon, na który czekaliśmy? Czy to był Blizzcon, na jaki my fani zasłużyliśmy po tylu latach czekania i jakiego, czy takiego wydarzenia oczekiwaliśmy? I powiem wam szczerze, to nie był dobry Blizzcon. To nie był Blizzcon, który nawet w połowie by spełnił oczekiwania fanów. Wiadomo, że zawsze oczekiwania będą większe od tego, co dostajemy, jeżeli na coś długo czekamy. Ale to naprawdę nie był dobry Blizzcon. To był... To nawet nie był Blizzcon, można nazwać WoWCon i bzdurne informacje, których hashtag nikogo. I powiem wam tak, gdyby nie te zapowiedzi z WoWa, to byłaby dramat, naprawdę. Nie, no jasne, dobra, dodatek do Diablo cztery, ale mówię, to, to było dwie minuty i w sumie nic ekscytującego, bo nic nie pokazali. Nie pokazali gameplayu, postaci, feature'ów, nic, tylko po prostu dali teaser i powiedzieli coming, koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Więc to nie był Blizzcon, na jaki my gracze zasługiwaliśmy. To nie był Blizzcon, na jaki ja czekałem i nie dali tego, co powinni. Po tak długim czasie absencji, po tylu wpadkach, yy, które miał Blizzard, naprawdę powinni byli coś grubego pokazać, coś odwalić, nie wiem, koncerty, występy, fajerwerki, zapowiedź nowych gier, projektów, pokazać coś, cokolwiek zrobić, żeby było takie wow, a tak na dobrą sprawę była giga klapa, którą uratował World of Warcraft. No ale nic.
Trzymajmy kciuki, żeby to, co zapowiedzieli, było dobre, żeby przyszły rok był lepszy. I zobaczymy. Moja ocena to sześć i pół na dziesięć. Za Blizzcon, dziewięć na dziesięć za panel o World of Warcraft. Tak mogę to ocenić. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy wy myślicie podobnie, jak wam się podobało, na co wy czekacie i czy myślicie, że przyszłoroczny Blizzcon będzie, a jeśli będzie, czy będzie lepszy. Ehm, podyskutujmy. Ale na pewno zostawcie łapcie, łapcie w górę, łapkę w górę, łapcie, łapkę, tak, tu paluszek, że fajny film, komentarz. A jeżeli jakimś cudem nie subskrybujesz, zasubskrybuj i wpadaj na moje streamy na Twitcha tutaj, Twitch T V Spiralus G T M, tam jestem prawie codziennie, głównie wieczorami live i sobie gadamy, w weekendy jestem często w innych godzinach. Przychodź i cię kłaniam i do następnego. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć pa widzu, cześć!